Przejdźmy przez sobotę, bo walka wielka, Deontay Wilder kontra Tyson Fury. Usłyszymy, że będzie nowy mistrz.
No dla mnie cały czas niezdetronizowanym mistrzem jest Tyson Fury, bo przecież jemu nikt tych tytułów nie zabrał w walce i nawet walka z Wilderem pokazuje, że on, gdyby on był mistrzem i ten remis by padł, no to on by zachował te tytuły, a to on był linearnie mistrzem świata, więc bardzo trzymam kciuki za Tysona Fury, bardzo mu kibicuję, jest to bardzo charyzmatyczny człowiek, świetnie wyszkolony, natomiast ja wiem, że w moich, może nie powinienem mówić jako zawodnik, który w boksie zawodowym najwyższe trofeum, jakie walczył, to Międzynarodowe Mistrzostwo Polski. To może nie powinienem takich rzeczy oceniać, ale z drugiej strony dlaczego mam je oceniać, jeżeli to, że nie mam szans z Wilderem, to nie znaczy, że nie mogę go po prostu analitycznie oceniać, więc jeżeli chcecie, abym to zrobił, to moim zdaniem jest to obok Charlesa Martina najbardziej prymitywny pod względem technicznym bokser wszechczasów. No ja nie pamiętam, żeby jakiś mistrz świata bił tak prymitywnie jak on. No ma potworny cios i to jest właściwie jego największy atut. Natomiast no, on technicznie po prostu jest surowy, że momentami aż ciężko uwierzyć. No.
Może to są spekulacje, ale tak jak pan myśli, bo mamy teraz Wildera, Fury'ego, Joshua, czy oni mogliby być zagrożeniem w czasach Mike'a Tysona czy Lennoxa Lewisa?
Uważam, że Lennox z każdym z nich by wygrał, a Mike Tyson w swoim prime też by wygrał z każdym z nich. To myślę, że to Tyson bierze udział w promocji tego pojedynku czynny. Dostał za to odpowiednią garzę, jak sądzę. Stąd pewnie takie kurtuazyjne słowa, że nie wie, czy by wygrał z Wilderem. Ja myślę, że Tyson doskonale wie, że w swoim najlepszym okresie wygrałby z Wilderem. To w ogóle nie ten poziom.